No to lecimy dalej z tym koksem, wyrywamy teraz gwoździe, także rozłożyłem sobie tutaj ręczniczek i lecimy z tymi gwoźdźmi. No ciekawe, czy zgadniecie, jak dużo tych gwoździ jest. Tutaj wbrew pozorom z dwóch butów, czyli z pary, wcale tak dużo w tej garści nie wygląda, no ale uzbiera się, słuchajcie, uzbiera się. Ależ dzwonią. Także przechodzimy do ścięcia fałdów. Tutaj musimy ściąć wszystkie te fałdy ze skóry, które nam powstały, żeby później... O kurde, no widzicie, zawsze jeden gagatek się schowa. Skubańce są tak niewidoczne. No ale cóż, wychodzimy z draniem i mam tylko, słuchajcie, nadzieję, że nie uszkodził mi ostrza. No, uszkodził. I przechodzimy do formy na wypełnienie. Co prawda zwykle robię to ręcznie, ale dzisiaj postanowiłem, że przylepię taśmę, no i zrobię sobie taką foremkę. Także przyklejam taśmę, odrysuję, następnie przyklejam do papieru, wycinam już tym razem bardziej równo, bo tutaj na tym obrazku nie jest to zbyt równe. No a następnie przymierzam, patrzymy, jest ok, także wykrawamy już z materiału właściwego, oczywiście z takim naddatkiem dwa milimetry. No a dzisiejszym przerywnikiem, słuchajcie, moje ulubione amerykańskie naleśniki. No i postanowiłem zrobić naleśnika na czasie. Na czasie w sensie tematu, jaki obecnie panuje. Także ciekawe, czy ktoś z Was zgadnie, co to takiego amerykański naleśnik w kształcie... No właśnie, statek U F O. No typowo po amerykańsku. A co? Smacznego. A przy okazji, czy pamiętacie to czółenko, które rysowaliśmy kiedyś na odcinku? Jeszcze nie jest skończone, także w dzisiejszym odcinku troszeczkę go podrobimy, podciągniemy go do przodu. Także w pierwszej kolejności wycinamy sobie taśmę tutaj z przodu, z tyłu, na grani, usuwamy to, co jest niepotrzebne. No i mamy tutaj w tej chwili taki obraz, słuchajcie, połowy czółenka. No prawda, wygląda oczywiście to jak połowa człenka, także teraz zaczynamy rysować i wrysujemy to człenko, żeby można było stworzyć z niego formy. Odmierzam wysokość obcasa, odlepiam sobie taśmę z kopyta, a następnie w sposób magiczny i szybki chlast przyklejam to. A teraz pogrubiam sobie kreski, żeby łatwiej było później przez papier zrobić z tego formy. A że film idzie dosyć szybko, to czerwone korale, czerwone niczym wino, korale z polnej jarzębiny i łzy dziewczyny i wielkie łzy. Ach, kurczę, brathanków nowej twórczości to akurat bardzo mi brakuje. A wy znacie, lubicie brathanki? Dajcie znać w komentarzu, a jeżeli nie, to napiszcie, co teraz fajnego słuchacie. Może się zainspiruję. Także tutaj jeszcze przeciągnąłem kreski od elementów na dolną część, tą, która pójdzie pod ćwiekówkę. No i mamy, troszeczkę podciągnęliśmy te czółenka do przodu, ale musimy już szybciutko przechodzić do tych butów z papierków, nie, ponieważ klient czeka. A w kolejnym odcinku pobawimy się troszeczkę w custom. Wiele razy prosiliście mnie o to, żeby właśnie zrobić jakiś custom Nike, więc coś spróbuję, słuchajcie. Także fajnie i w kontakcie.